Sens życia, a dokładnie to jego filary. Jest pięć filarów. Filar pierwszy. Spokój. <sighs> Spokój to właśnie wyzbycie się strachu, obaw, takiego, jakby to powiedzieć, obwiniania siebie i innych o to, co się wydarzyło i wydarzy. Jeśli wyzbędziesz się tych trzech głównych cech, powtarzając, jest to obawy, strach i ogólne oskarżanie siebie lub innych o to, co się wydarzy lub wydarzyło. Jeśli faktycznie uda ci się dojść do poziomu, gdzie wyzbędziesz się tych trzech cech, osiągniesz spokój, jakiego jeszcze nigdy nie doznałeś. Będzie to jak supermoc praktycznie. Cokolwiek nie zrobisz, cokolwiek się nie stanie, nieważne jak zły będziesz, w chwilę będziesz w stanie się uspokoić, przemyśleć sprawę i ochłonąć. Zrozumieć, powtórzyć sobie, przemyśleć sprawę, znaleźć rozwiązania, iść dalej. Patrzenie w przeszłość nic nie da. Chodzi głównie, hmm, jakby to powiedzieć. Także wróćmy. Spokój to jest właśnie takie wyzbycie się zmartwień, wyzbycie się tych problemów, tak jakby wyzbycie się tego, co nam siedzi w głowie niemalże. Pomaga też w tym medytacja. Jest to właśnie takie, jakby to powiedzieć, czas, w którym siedzisz i starasz się wyzbyć wszelkich myśli. Tak bardzo jak się da. Siedzisz w ciemności, nogi skrzyżowane, ręce na kolana, zamykasz oczy i starasz się wyzbyć wszelkich myśli. Cokolwiek cię niepokoi, cokolwiek nie myślisz, staraj się wyzbyć tego. Jeżeli jakaś myśl się pojawi, przejdź na inną. I tak w kółko. Aż ogarnie cię cisza, ogłuszająca cisza.
Wtedy możesz mieć pewność, że medytujesz. Postaraj się utrzymać ten stan jak najdłużej, a otrzymasz w zamian naprawdę wiele. Koniec pierwszego filaru. Spokój.